Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. No cóż, dzisiaj mam szczególny dzień, dzień wyjątkowy. Dzisiaj kończę 70 lat. No i to taki czas, gdzie już są pewne refleksje. Z jednej strony cieszę się bardzo, że dożyłam tych lat, ponieważ tak jak wiecie, mówiłam Wam, jestem po przeszczepie nerki, więc no to jest dla mnie wyjątkowe, że jeżeli jak dobrze wszystko pójdzie, to w listopadzie będzie 20 lat. Ten rok jest w ogóle taki jubileuszowy. No, dzisiaj kończę 70 lat. Już jest taka refleksja. Refleksja jest zawsze w takich dniach urodzinowych, ale gdy człowiek jest młody, młodszy o wiele, to tak inaczej na to wszystko patrzy. Może ma jakieś plany, coś jeszcze chciałby zobaczyć, pojechać. Jak wiecie, no ja ciągle jestem ciekawa tego świata internetowego, no bo 70 lat i youtuberka, no komuś to może się wydawać dziwne, ale ja się tym nie przejmuję, dlatego że ja chcę jeszcze wszystkiego dotknąć, zobaczyć. W takim sensie wszystkiego, tego, co mi się podoba, co śledziłam i po prostu chciałam spróbować swoich sił. Czy ja potrafię? No wiadomo, jakieś zajęcie trzeba sobie znaleźć na emeryturze, bo jeżeli człowiek po prostu nie ma żadnego zajęcia, no takiego zajęcia, które mu odpowiada jak najbardziej, to gnuśnieje po prostu, siedzi w fotelu i cóż, z pilotem i taki się robi jakiś, no, nie do życia, o tak powiem. A tak, to człowiek ma jakiś cel w życiu, jak ma się jakieś takie pasje, hobby, ja nie mówię, że to muszą być takie, każdy ma według siebie, prawda, ale żeby mieć jakieś zainteresowania, żeby po prostu czymś w życiu się zająć, żeby to życie tak jakoś nie umykało, nie przemykało nam i tylko po prostu, no, tylko robić to, co chcemy oczywiście, bo to nie jest przymus. Ja w ogóle nie spodziewałam się, że to tak pójdzie, dlatego że ja najpierw nagrałam slajdy, chyba ze dwa, trzy takie slajdy, filmy takie króciutkie etiudy, takie bym powiedziała. I no ale zaczęliście się tam wpisywać i po prostu i nagrałam właśnie jeden film, czy seniorka może być youtuberką. No i to już tak poleciało. Fakt, że ten mój kanał jest taki niszowy, ale ja się z tego bardzo cieszę, dlatego że że mogę być sobą, bo jeżeli, no wiadomo, kanał wystrzeli w górę, to wtedy są takie oczekiwania większe, a ja cóż ja mogę zaprezentować? Ja prowadzę takie życie, jestem sobą i tu się nic nie zmieni i tak będzie. I po prostu, no cóż, i tak będzie, dopóki mi zdrowie pozwoli, dopóki będą chęci. Nie składam nie wiadomo jakichś deklaracji, bo nie wiem, jak życie się potoczy, ale na razie póki co to będę się w to bawić i będę się z wami spotykać. Także widzicie, 70 dogoniła mnie niepostrzeżenie. No, gdyby inaczej losy się potoczyły, to jeszcze byłby inny jubileusz. 2 sierpnia obchodzilibyśmy z moim świętej pamięci mężem 50. rocznicę ślubu. To byłby też piękny jubileusz, no ale cóż, życie zadecydowało inaczej, los zadecydował inaczej i no niestety nie udało się. Jak to mówią, ja chorowałam, a mąż umarł. Jak to mówią, no to drzewo co skrzypi, to długo stoi, ale coś w tym jest prawdy, coś w tym jest, bo ja praktycznie całe życie ciągle z tymi nerkami miałam problem, bo to nie było tak, że przeszczep od razu, to po prostu latami, latami u mnie ta choroba tkwiła. Były okresy remisji, gdzie po prostu zatrzymało się, stało w miejscu, ale była oznaka, że nerki chore. Ale po prostu jakoś to później ruszyło i wyszło jak wyszło. Ale cieszę się, kochani, że doczekałam tej 70. Naprawdę to jest dla mnie tak, z jednej strony refleksja, tak jak powiedziałam, że to już nie są żarty, że to już bliżej niż dalej. No ale mój Boże, ludzie młodzi odchodzą, gdzie jeszcze życia, dzieci, gdzie życia nie poznali. No ja miałam taką szansę, że cieszę się, co los przyniesie, to będzie, a ja się cieszę, że dożyłam tej 70, że mogę się bawić w komputerowe takie hobby, zamiłowanie i to tyle na ten temat. Słowa mi się cisną na usta, chciałabym wiele powiedzieć, ale to po prostu już takie wychodzi chaotyczne. No ale takie jest, no takie jest, że po prostu wydawało mi się ta 70 daleko, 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 a przyszła bardzo szybko, naprawdę. No ale cóż, i cieszę się, że jest jak jest, że dożyłam i że mogę spełniać swoje hobby, swoje pasje, zamiłowania rozwijać i sobie normalnie żyć. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się ciepło.
W tej chwili mamy 6 stopni, odczuwalne 9. Zachmurzenia 0. Będzie słoneczny dzień, dobra jakość powietrza. Najcieplej od 15 do 14. Najcieplej o 15 14 stopni, <laughs> a od 15 do 14. No i tak, i chociaż w godzinach właśnie tych 15, 14, 14, 15 mogą być przelotne opady deszczu, ale mam nadzieję, że u nas nie będzie, chociaż deszczyk też jest potrzebny, jakby pokropił jak najbardziej, tak się nauczyło, że tak się mówi, ale deszcz jak najbardziej też wskazany, tylko taki, żeby był przelotny, żeby popadało i wyszło słoneczko zaraz. Także życzę Wam miłego dnia, moc serdeczności przesyłam. Trochę wiaterek rano się zerwał. Chłodno jest. Dzisiaj film będzie krótszy, bo będę miała taki trochę zajęty dzień, ale odezwę się do Was, jak już będę miała wolny czas.